Hello Homla, zapraszam Was do swojego mieszkania. To miejsce stało się moim domem zupełnie przez przypadek. Będąc kiedyś tutaj na spacerze po prostu, nagle zobaczyłam ogłoszenie na tej kamienicy dotyczące tego mieszkania. Zadzwoniłam, umówiłam się, no i przypadłam. Po prostu weszłam, zobaczyłam przepiękny półokrągły salon, stare parkiety, przepiękną też okolicę właśnie, okolicę takich starych, przedwojennych kamienic, do czego też miałam jakiś taki sentyment. Ja uważam, że po prostu te miejsca niosą za sobą historię, niosą za sobą jakąś duszę, mają, mają klimat i, i zawsze akurat do starych kamienic zawsze mnie ciągnęło. Jak przekraczam próg tego mieszkania, to czuję spokój. Jest to takie miejsce, w którym ja naprawdę odpoczywam, w którym się regeneruję, w którym nabieram sił. No, myślę, że jest to taka mm, moja oaza i przystań. W momencie, kiedy się tu wprowadziłam, to miejsce wymagało no, takiego konkretnego remontu. Faktycznie trzeba tutaj było zrobić wszystko. Yy, aczkolwiek układ na przykład zostawiłam taki, jaki był. Nie burzyłam nic, nie burzyłam ścian. Oczywiście to jest stara kamienica, więc ona też ma swoją historię, bo yy, na przykład yy, odsłaniając ścianę, yy, myślałam, że odkryję tutaj piękną, przedwojenną yy, cegiełkę malutką. No wyłonił się taki pustak już powojenny. Później się okazało, że w mieszkaniu, do mieszkania wpadła bomba w czasie wojny, więc pół tego mieszkania nie było, więc ono też zostało odbudowane już po wojnie. Ja mam też poczucie, że to mieszkanie na jakimś etapie ono wciąż żyje, tak? Że tutaj się cały czas coś dzieje, wprowadzam jakieś zmiany. Ostatnio na przykład właśnie ten marmur zagościł w mojej przestrzeni, w moim życiu i mam do niego jakiś taki ogromny sentyment i bardzo go poczułam. Drewno tutaj zostawiłam, na przykład ta witrynka, gdzie są książki, to jest witrynka, która już y, była od początku w tym mieszkaniu. To jest witryna z lat siedemdziesiątych, którą tutaj sprowadziłam y, właśnie na samym początku tworzenia przestrzeni. No i nie mam ochoty jej zmieniać. Jakby mam poczucie, że ona się wpisuje do tego, co teraz y, gra mi, powiedzmy, w duszy, jaki mam zamysł na przestrzeń.
Jeżeli chodzi o przedmioty, którymi się otaczam, to jest coś takiego, że ja muszę poczuć po prostu przedmiot, że mam coś takiego, że nawet jeżeli te przedmioty nie do końca do siebie pasują, bo też taki eklektyzm mi się podoba w przestrzeniach, nie sugeruję się jakimś konkretnym trendem czy też stylem, po prostu coś mnie musi przyciągnąć. Czyli na przykład ten kamień, nawet widzę, nie wiem, co są to organiczne rzeczy pochodzące z danego miejsca, a to kamyk, a to muszla, którą potem stawiam właśnie jako element dekoracji. Moje łóżko, tak, kryje bardzo ciekawą historię. Moi rodzice mieli taki stary parawan indyjski. No i pomyślałam sobie, kurczę, gdyby wziąć ten parawan i wykroić z niego taką koniczynę, może by się to udało. Czemu nie spróbować? Akurat kręciłam wtedy taki serial, w którym e, pracował chłopak, który właśnie zajmował się tak zupełnie e, pobocznie właśnie taką działalnością, tworzył jakieś tam mebelki małe. I zapytałam się, czy on by się podjął takiej pracy. Wziął ten parawan, wyciął tą koniczynę, przyjechał do mnie już z tą wyciętą koniczyną, ze stelażem, zamontował mi to, no i no, nie wymienię tego łóżka nigdy. To jest coś, co jest naznaczone przede wszystkim kreatywnością, pomysłem, kreatywnością dwóch osób, rzemiosłem wspaniałym właśnie chłopaka, który mi to zrobił, który to potrafił zrobić i bardzo lubię ten element w swoim mieszkaniu. No ja jestem typem, który zaczyna dzień od kawy na czczo. Może to nie jest najzdrowsze, ale bardzo lubię ten rytuał. Kawy albo maczy też. No zależy po prostu, na co też mam ochotę, więc sobie tak zmieniam. Balkon jest obecnie moim ulubionym miejscem <laughs> do spędzania czasu. Naprawdę lubię tam się zaszyć z kawą. Często poranki tam spędzam właśnie z kawką, z gazetą, czy też z książką, którą obecnie czytam. Zapach. Mm. To jest dla mnie bardzo ważna przestrzeń, zawsze była. Pamiętam już, nie wiem, jako mała dziewczynka, czy to był jakiś pewnie perfum z lat dziewięćdziesiątych z drzewem sandałowym. No to pamiętam, że już wtedy oszalałam na punkcie tego zapachu. I podświadomie na przestrzeni jakby mojego życia cały czas się gdzieś nim otaczałam. Później zgłębiając temat w ogóle zapachów i kreowania swojego życia poprzez zapach, tworzył dla mnie jakiś absolutnie fascynujący świat.
I tą przestrzeń swoją życiową też kreuję poprzez właśnie zapach. Dyfuzory, świece, czy też patyczki zapachowe, no to jest coś, co, co u mnie można znaleźć naprawdę pod dostatkiem. Mam swoje rytuały beauty. Raz w tygodniu zaszywam się w mojej marokańskiej łazience, yy, którą właśnie też stworzyłam pewnie intuicyjnie trochę w kontekście takiego Maroka, w kontekście hamamu, w kontekście jakiegoś takiego, takiego spa, mini spa w swoim mieszkaniu. Bardzo miło było Was gościć.